Dziękuję Wam za to, że postanowiliście i pomogliście nam upamiętnić wszystkich tych, e, którzy e, ponad sto lat temu poświęcali swoje życie, zdrowie i inne ważne sprawy na rzecz e, tej wspaniałej idei, dzięki zaangażowaniu których możemy dzisiaj świętować e, rocznicę odzyskania niepodległości. Wszyscy oni potrafili się zjednoczyć, zaangażować i nie pozostawili światowym mocarstwom wyboru ani innej drogi. Musieli oni po prostu zaakceptować to, że nasza ojczyzna się odrodziła. Mamy teraz w naszej nowożytnej historii jedno z niewielu radosnych świąt. Dlatego dziękuję Wam bardzo i zapraszam, żebyście wszyscy w gronie swoich znajomych i rodzin dzisiaj chociaż chwilę radośnie poświętowali. Dziękuję bardzo.